Konstytucja dla biznesu to jest pakiet ustaw, tak się przynajmniej zakłada, i po części został już wdrożony od stycznia tego roku. Przy czym na chwilę obecną weszły w życie przepisy zmieniające ustawę Ordynacja podatkowa, po części również ustawę o swobodzie działalności gospodarczej. A w dalszej części to um, ta Konstytucja dla biznesu będzie zakładała po prostu nową ustawę Prawo przedsiębiorców, która zastąpi ustawę o swobodzie działalności gospodarczej. To tyle tytułem wstępu, natomiast co się zmieni albo co się już zmieniło? Zmieniło się to, że podatnik nie musi tak na dobrą sprawę występować o swoją indywidualną interpretację prawa podatkowego, tylko może oprzeć się na tak zwanej utrwalonej praktyce interpretacyjnej. To jest coś, co już funkcjonuje od stycznia tego roku i podatnik w praktyce, jeżeli ma jakieś wątpliwości w stosunku do zagadnień podatkowych, z którymi się spotyka, może przeanalizować interpretacje wydawane już dla innych podatników przez ostatnie dwanaście miesięcy przed danym okresem, gdzie spotkał takie wątpliwości. I jeżeli zidentyfikuje przeważające stanowisko organów podatkowych wyrażone w interpretacjach podatkowych w odniesieniu do takiego samego stanu faktycznego, z jakim ma do czynienia przedsiębiorca czy podatnik, to może się oprzeć na takiej praktyce interpretacyjnej przeważającej w ostatnich dwunastu miesiącach i zastosować ją w praktyce, bez uciekania się do indywidualnej interpretacji. I to może zrobić nie tylko w odniesieniu do zagadnień podatkowych, ale również na przykład do zagadnień celnych czy zusowskich, dlatego że, tak jak powiedziałam, te zmiany weszły w życie i w ordynacji podatkowej, i w ustawie o swobodzie działalności gospodarczej.